Dzień dobry, dzisiaj trochę pięknie, trochę nie. No, mamy środę. Tutaj ten topinambur będę dzisiaj wkopywała, jak dobrze pójdzie. A tutaj robię paczuszkę dla pewnej Ewy. Topinambur leci do niej. Bydlaki takie wybierałam. Ej, Boże, no jak zwykle nie pamiętam. Nie. Goja poleci, bo mam tej goi, nie powiem. Tutaj będą dwie albo trzy kolejne juki, bo też mi wyrosła. Chyba źle wykopałam kłącza, wiecie? Pewnego razu, jak je przenosiłam w inne miejsce i no i została. Jeszcze liliowce muszę jej dołożyć. Mam nadzieję, że to wszystko powinno być w piątek. Jak dzisiaj wyślę, to powinno być w piątek. Mam nadzieję, że się wszystko ładnie poprzyjmuje. No co, kochanie, dzień dobry, cześć był. W trocinach dziudziuś był, tak? No, o Jezu. Dobra, lecę to jeszcze zapakować większe coś. Odebrałam przesyłkę właśnie. A co mi przyszło? Fioletowe ziemniaki, sadzeniaki. Ech, i zaraz idę je obierać. To nic, że sadzeniaki, trochę je tam spróbuję, nie? No. Trochę je spróbuję. Zobaczymy, jak one wyglądają. Mają być w przekroju, mają być fioletowe. Zobaczymy. I słuchajcie, zacznę je sadzić gdzieś. Muszę jeszcze miejsce znaleźć, bo nie mam pojęcia gdzie. Dobra, sprawdzamy zaraz. Fiołeczki już wyszły piękne. Tutaj obok jest piękna pokrzywa. Sadziłam tutaj te kwiatuchy, bo to takie cebulkowe. Nie mam pojęcia, co to jest za kwiatuch. Zapomniałam po prostu. <laughs> Przesło to i wyłączyło. No. Także fiołeczki już wyszły pięknie. Pięknie wyszły. Pachną tak delikatnie, nie to żeby tam, wiecie, jakieś tam spektakularne, ale pachną. Tutaj mam tą dziurę dla ptaków, taką letnią. I tutaj o, piękne mi rosną te paprocie. Polecam wam to. Kupiłam dosłownie 5 zł w ogrodniczym. Tutaj mam, no w ogóle to jest tragedia, nie? Jeszcze. Tragedia totalna. Tutaj mi bez ładnie rośnie, o, liliowce bez. Ja to się go starałam przycinać, dlatego on taki gęstawy jest.
Ale no mam zamiar, jak wiecie, to tam mam, jak mnie oglądacie oczywiście, to mam zamiar tam dalej robić jakieś takie lekkie oczko wodne, bo ta kałuża to chyba jest przymała. A wiem, że tutaj dużo, dużo ludzi, dużo, dużo ptaków przylatuje, więc ja im zrobię <clears throat> po prostu coś większego. Włączę ten przedłużacz, bo zobaczymy, czy działa ten. No działa ładnie. No i to taka mała, mała kałuża. I wiecie co, zapomniałam go na zimę wyjąć. I on daje. 30 zł zapłaciłam. Chyba na 120 litrów takie malota taka. Ale polecam. No. Już. Już drogą ktoś idzie. Koniec, nie ma. Mech mi wszędzie rośnie. <clears throat> Tam, gdzie zrobiłam taką mieszankę. I posmarowałam kamienie. Muszę wam powiedzieć, co za mieszanka, ale to nie dzisiaj. O. Tutaj dużo żab miałam. No, ale muszę zmienić. To nie, to przymałe jest. Ja to wszystko, wiecie, te wszystkie rośliny takie nadwodne. I strefę bagienną zainicjuję. Zrobię takie po prostu większe. No to takie przymałe jest. W miarę jedzenia rośnie apetyt, prawda? Ale polecam wam te paprotki. One są zimozielone, dosłownie. Muszę znaleźć nazwę, bo nie pamiętam. O, wyłączam. Lecę te kartofle gotować. Brałam. Tak wyglądają. <laughs> No ciekawe, czy one koloru nie stracą, ale maksymalnie brudzą jak kapusta czerwona. Ciekawe, czy umyję, domyję. Obierki. Tutaj mają takie brązowe miejsca. Nie wiem, czy to jest... No wiecie, to są te sadzeniaki, nie? No to trzeba im to wybaczyć. To nie są młode ziemniaki, więc tak to wygląda. No i gotujemy zaraz. Umyję i gotujemy. Zobaczymy, jak w smaku będą. <laughs> Śmiać mi się chce. Wiecie co? Jeszcze mieli czerwone. Jak te będą dobre, to dokupię i czerwonych. Tylko dużo droższe były. No i ugotowane. Mają no, fioletowe są. Myślałam, że stracą kolor, ale nie straciły.
Jak smakują? Podobnie, bardzo podobnie, tylko ja to czuję takie, one są bardziej intensywne i trochę słodsze. Gotują się krócej. Gotują się krócej, no. Mają 2-3 razy więcej, z tego co tam wyczytałam, 2-3 razy więcej polifenoli i tych wartościowych składników niż te tradycyjne ziemniaki. No, do tego kefirek mam, dwa jajeczka dzisiejsze. Papryka taką kupiłam, malutka taka. Fajna, słodka i czuć papryką. No, także no ja jestem za. Jeszcze może te czerwone zamówię. No. Biorę się za pikowanie pomidorów i kalarepy chyba wysadzę teraz oddzielne. No bo muszę tam jeszcze ziemię przygotować, to będzie dla Iwa, taka grządka podwyższona, jeszcze tego nie zrobiłam, więc muszę to zrobić. A tutaj moje papuszki siedzą. O, proszę. I papuszki brudzą szybę ładnie. Tak jest Kolo, Ryjek i Gadateusz. No, ślicznotki. O, dostały rano, chyba ze dwa razy. Dalej siedzą. No nic, a ja się biorę za pikowanie tych pomidorów, bo to już czas i pora na pomidora przyszła. I na pora też. Coś tu napełniłam. A tutaj ziemniaczek. Tak urósł ziemniak z nasion. No. Tak już wygląda ten ziemniak. Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 10. 10 sadzonek wyszło z tego, z całego opakowania, słuchajcie. Dobra, sadzę, bo ja jeszcze do małego do szkoły. Aha, i tutaj tak, jeszcze tak. Ta kalarepa to dla Iwka będzie. Parę sztuk jest. A tutaj, o, jeszcze niepożądane. Lubczyk. Lubczyk mi tak urósł. Trochę lubczyku mam. Ja jeszcze mam w ogródku, mam dwa lubczyki. Ale to zawsze, wiecie, ususzę, posadzę sobie go więcej trochę do ususzenia na zimę, do zup. No, także tak mi wyszedł lubczyk. I zaraz będę się brała za pikowanie też i jego. Tak sobie myślę, co tu, jak tu to ogarnąć? Chyba po dwa będę wkładała do tych doniczek. Co to jest? Wiecie co?
Ola? Zaraz muszę to ogarnąć. Najpierw wsadzimy może tego. Betalux karłowy. Do gruntu, może być i pod folię, ale jest, podoba mi się on, bo on miał takie zbite miał te owocki. Naprawdę fajny, polecam. Nieduże owoce, ale miał dużo, dużo. Także jego polecam. I też chyba będę po dwa wsadzała, ponieważ no myślę, że tak będzie najlepiej, nie? O. Drugi. Zawsze to więcej będą miały przestrzeni. A myślę, że już niedługo po prostu pójdą do folii. Ciekawe, ile mi się tego wszystkiego pomieści, jak to będzie wszystko. Wiecie, czy ja ogarnę miejsce dla tego wszystkiego. Jak nie, to będę musiała poddawać. Albo folię drugą zrobić. <laughs> No. Będę wybierała takie większe. No, także tego trochę jest. Ja nie będę was tutaj zanudzała tymi pomidorami. Aha, lepiej wsadzać, wiecie, głębiej. W ogóle też do folii, jak będę wkładała, to ja będę po prostu maksymalnie głęboko wkładać. To wtedy ta łodyga będzie mocna. No i za tym idzie, jak będzie mocniejsza, to będzie lepiej przewodziła wszystko, nie? No, także z Betalux. Bardzo fajny pomidorek. Polecam. Mucha jakaś lata już. Się obudziła, Franca. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Złoty ożarowski. Duży, wysoki. Także taki mi już ładny, ładny poszedł. A tutaj mamy żółty karłowy. No, też ładnie poszedł.
I ja muszę to wszystko przepikować. Zaraz jeszcze Wam pokażę resztę, jak tutaj reszta poszła. Sałata już też wymaga. Już Wam pokazuję. O. Tutaj mamy zaraz sałatę. Sałata strzępiasta i sałata red. Ona już, widzicie, ona już się reduje. Mam tutaj por wcześniejszy i por późniejszy. Oraz mini papryczka wcale mi nie wyszła. Nie wiem. Wyszła mi tylko fioletowa. Najwyżej będę musiała po prostu kupić. No i co mi tu jeszcze ładnie wyszło? Tutaj mamy seler naciowy, <laughs> seler korzeniowy. Tutaj jeszcze mamy bawole serce, to jest koktajlowy mały. A gdzie jest malinowy? Malinowy gdzieś tutaj był, tak. No i tutaj też piękna sprawa. Ojej. No widzicie, ja sobie oznaczyłam, a mi się to wszystko porozpuszczało. Ja nie wiem. Kalafior i brokuł. Nie wyszedł mi wcale. Wcale, a wcale mi nie wyszedł. Jarmuż i czerwony sadziłam. I zielony i nie wyszedł. O. A te pingwiny jeszcze siedzą, patrzą. Asystenci, mam asystentów. Dobra, wiecie co, ja muszę kończyć, bo ja jeszcze to muszę trochę porobić. Z wami się żegnam i jadę zaraz do szkoły. Mam nadzieję, że koty tego nie rozwalą mi tutaj te dwa, co siedzą w domu. I do następnego. Przyszedł mi chyba dzisiaj topinambur Rubik, bo mój jest Albik, czyli biały, a Rubik mi przyszedł, więc albo dzisiaj, albo jutro biorę się za sadzenie, wkopywanie tego topinamburu. Trzymajcie się, do następnego.